Cześć, witajcie, jestem Totalkes, a dzisiaj wam opowiem, jak zrobić miniaturki w PicsArt. Na początku to wchodzimy w sklep Play. Czekajcie, gdzie mam sklep Play? Już go zagubiłem. Tutaj jest, ale jak niestety do niego nie mogę wejść, dlatego że mój brat dał mi hasło. Jest tak. <clears throat> Wchodzimy więc w Google. Piszemy PicsArt. PicsArt download i klikamy to i klikacie download. I wam się wtedy to pobiera, ale my tego nie będziemy pobierać. My tego nie będziemy instalować, dlatego że ja już to mam. Sprawdzę tylko moją pamięć. Dobra. I teraz tak. Wchodzimy w PicsArt i teraz właśnie to jest mój pierwszy poradnik, więc mam nadzieję, że jakoś to wam powiem. Jesteśmy w takim menu, jak to wam powiedzieć, nie wiem, że to jest takie menu czy coś. Bo nie macie na dole taki domek i tutaj jakiś taki kompas, pucharek i nasze konto. A na środku macie takie, na dole macie na środku na różowym tle biały plusik. Klikamy to. Wtedy nam wyskakuje, co my mamy tutaj stworzone i tutaj mamy kolory tła. Kolory tła. I sobie wybieramy jakiś. No nie wiem. Może być ten, bo ja będę akurat robił teraz miniaturkę. I teraz tak, jak chcecie w ogóle zrobić na tym, i chcecie na przykład zrobić, na przykład tutaj dać jakąś nalepkę, strzałkę czy takie coś, to klikacie tutaj nalepka. I wtedy klikamy tutaj. Tutaj piszemy PicsArt. PicsArt. Bardziej do logo by mi się przydało. O, i to może być taki. Teraz jak zrobić strzałeczkę? To teraz klikamy znowu nalepka. O, i tutaj jest strzałka. I tutaj mamy strzałkę.
No bardziej gdzieś przesunę. O tutaj. I teraz, jak chcecie tutaj gdzieś napisać, czekajcie, to poprawię. I teraz chcecie coś napisać, to klikamy tekst. I piszemy, jak zrobić miniaturkę na telefonie. I klikamy OK. Jak chcecie inną czcionkę, to tutaj mamy czcionki różne. Moim to może być o taka czcionka. I teraz jak chcecie inny kolor, no to klikacie kolor i na przykład, nie wiem, jaki wam się podoba. Mi się akurat podoba, mega się podoba ten kolor. I poprawię tą strzałkę w ogóle. Jak chcecie dać promienie na tą ikonkę, no to klikamy tą nalepka. I piszemy promienie. Promienie. I teraz ja sobie wybiorę jakiś. <clears throat> Ten jest w porządku. Klikamy tutaj, tylko to musi być takie idealne. I tak mi to wyszło, więc taka słaba miniaturka, ale wiecie, jak chcecie się bardziej postawić, no to wiecie, mała kreatywność. To jest na moje. I dobra, jak chcecie to zapisać, to klikamy tutaj OK. Jeszcze raz, tutaj taki białym, na prawym górnym rogu jest takie białe, na białym tle czarna strzałka. Klikamy to. Później dajemy zapisz. Zapisz jeszcze raz. Klikamy galeria i gotowe. I tak oto je mamy. Pokażę wam. I tutaj mamy zapisane tutaj nasze miniaturki. Dobra, to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Miłego dnia. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję ze mnie. Do zobaczenia.